Trzeba powiedzieć, że państwo muzułmańskie.
Państwo muzułmańskie, bo w dziewięćdziesięciu ponad procentach są to muzułmanie.
Co by było bez misjonarzy w Gwinei? Według ojca. Oczywiście jest trochę gdybanie, ale na podstawie życiowego doświadczenia tutaj. Czy przez pięć lat ojca kadencji tutaj zdarzyły się jakieś napady, grabieże, coś zostało skradzione z sanktuarium? Witam serdecznie w nowym odcinku, w którym odkrywamy tajniki życia ojca Marka w Gwinei. I teraz jest ważna sprawa, bo teraz jest, teraz jest komisja teraz rządowa, która przyjechała tutaj ocenić,
Yy, tak, pokrótce. Potężne sanktuarium. To jest yy, maryjne sanktuarium narodowe.
ile tutaj miejsc jest, bo, bo ja nie wiem, dwadzieścia?
I yy, mówią od dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy. I yy, kilka, kilkanaście lat temu yy, państwo yy, podjęło się yy, finansowania tego, tego obiektu, yy, na co czekaliśmy od lat i, i, i bardzo potrzebne.
Trzeba powiedzieć, że państwo muzułmańskie.
Państwo muzułmańskie, bo w dziewięćdziesięciu ponad procentach są to muzułmanie. Ale współpracujemy dobrze, przynajmniej w Boffa. No, muszę powiedzieć, że nasze relacje są, można powiedzieć, doskonałe. Być może nie w całej Gwinei tak wspaniale się współpracuje, ale tutaj po dzień dzisiejszy, muszę powiedzieć, jest, jest super. Był czas pięciu, sześciu lat, zatrzymano pracę z braku finansów. Dlaczego, jak to się dokonało, trudno mi powiedzieć, nie zostaliśmy poinformowani.
Zobaczcie, ojciec Marek na wizytacji przyjmuje tutaj właśnie kontrolę rządową i no niestety ktoś musi tego pilnować i powiem wam szczerze, że tego typu inicjatywy w Afryce muszą być pilnowane, bo tutaj ojciec Marek trzyma rękę na, na pulsie, więc możecie zobaczyć, jak to wszystko ładnie się rozwija, ale w normalnych, znaczy w normalnych, w innych miejscach niestety, no możliwe, że, że na taką skalę by to przedsięwzięcie nie miało miejsca. Możecie się domyślić dlaczego. Nowa parafianka. Słuchajcie, idę teraz pokazać wam, to jest modliszka, nic innego, modliszka zjada samca. No ale to tak na marginesie, to totalnie poza tematem. Idę teraz do harcerzy. Chcę wam pokazać, no dawaj tutaj.
Coś tutaj widzę, że już z kierownikiem chyba chcesz zostać. Co, do Polski pojedziesz? Pojedziesz do Polski? Do kierownika? Będziemy mieszkać razem? Dobra, muszę ją tutaj wysadzić, bo bez biletu jedzie. Autostopem. No, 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 dawaj, dawaj. Moi drodzy, chodzi o to, że skautowie w Afryce to dość rozwinięta grupa. Bardzo często funkcjonują przy misjonarzach, przy kościołach. A tutaj zobaczcie, teraz mają właśnie zjazd harcerski tutaj w sanktuarium. Tutaj są jedne namioty, tam są drugie i tak sobie właśnie nocują.
Bole mayebo. Azigizigi bole mayebo. Azugupe, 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 azugupe. Adani. Azigizigi bole mayebo. Azigizigi bole mayebo. Azugupe, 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 azugupe. Adani.
Hello, Roger.
Hello, Thomas. How are you?
Very good, bro.
Mm-hmm.
You are scout from Guinea.
Yeah, actually.
Can you tell me something more about scout here in this country? How long it exists here?
Yes, uh, it's been many years, many decades since we've been here. Uh, it all started with the colonization and with uh, the missionaries that came. And the first scout groups, groups were created here by the missionaries. And that was around the nineteen twenties.
Okay, so usually when you have scout, so usually you cooperate with Christian, Christian community.
Yes. Of course, because even the first scout groups were directly attached to a parish. So here we used to have what? Uh, Catholic Christians, and then Muslim Christians, and then others. But since a few years ago, like, uh, two thousand eighteen, we had a protocol which, uh, in which we came together. We came together as one association. Now we are one national association of scouts in Guinea.
So this is the logo, official logo about the Scout.
Of course. Yes.
Association Nationale des Scouts de Guinea.
The Guinea. Yes.
On ne rentre pas chez les gris sans connaître le maître mot de la jungle.
Le maître mot de la jungle, nous sommes de même sang, toi et moi.
Puis, puisque tu connais le maître mot de la jungle, entrez chez les blancs.
Did you have any scout from Europe before?
From Europe. No, we don't usually have them. Only some visitors that used to come here, and people like the missionaries, the priests that have been scouting their countries before and come here in Guinea for their mission, and then they, they will be cooperating with us. Only that kind of thing.
So, question, do you want to cooperate with European Scout?
They can come to, to meet you here?
Of course, as you know, of course, as you know, Scout is all about fraternity. It's all about, you know, being together. It's always good to share the way we, we do things, the way we do the customs. You know, Scout is something unique, but it is, um, it, it depends also on the different, uh, the differences that you can, can find in any other countries.
Cool.
Yes.
So I keep fingers, bro, to connect the scout from Guinea, Africa, and scout from Europe.
Mm-hmm. From Europe, of course.
Thank you, thank you so much.
Thank you, Thomas, and thanks to all your followers.
Thank you so much for a lot of information and see you in Poland.
Yes. Mm-hmm. Definitely, I will really like that.
Bye bye.
Yes. See you.
Eh, toti ye wo wo. Eh, toti ye sumano. Toti toti. Bolu nawo. Bolu sowa. Bolu ndoku. Maloko maloko.
Ciekawa, ciekawa możliwość poznania harcerzy z Gwinei, a tymczasem wracam do ojca Marka z nadzieją, że już skończyła się ta wizytacja, która ma sprawdzić w ogóle, jak funkcjonuje, funkcjonuje sanktuarium. Jak minąłem ojca Marka, to widziałem, że, że był trochę zdenerwowany, bo niestety, moi drodzy, to nie działa tak jak u nas w Europie, że masz konkretną procedurę, projekt, realizujesz to. To trochę jest takie... Oni mówią, co by chcieli, ale nikt tego nie napisał, później to egzekwują, więc no tak. Więc pewnie ojciec Marek jest trochę spięty, zdenerwowany, ale miejmy nadzieję, że to ogarnie i za chwilkę będziemy mogli kontynuować rozmowę z ojcem Markiem na temat, na temat tego miejsca, na temat jego pracy i na temat Gwinei, bo po to tutaj jesteśmy. A co to za samochód, ojcze Marku?
A samochód z kurii biskupiej i, i czasami, zwłaszcza przy okazji świąt, otrzymujemy jakieś, przywożą jakieś dary.
Yy, przywożą jakieś dary. Co tam przywieźli?
Tak, ryż, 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 olej.
O, proszę. To ryżu to z pięćdziesiąt kilogramów.
Tak.
On dépose d'abord.
O kurczę.
Ici, oui, oui.
On dépose d'abord.
Okej.
Ryżu trochę, jakieś tutaj widzę o, olej.
Olej, olej.
Olej to jest ważna sprawa tutaj w tej społeczności.
I trochę napoju.
Trochę napojów.
A,
A i tam w środku jeszcze jakieś cuda.
la facture. Oui, nie wszystko to dary.
Nie wszystko to dary.
Na przykład komunikanty, hostie i rzeczy do duszpasterstwa, na przykład trzysta tysięcy, to już jedna składka niedzielna.
Że ży, życie to nie rozpieszcza, ale dziękuję Bogu.
Nie rozpieszcza.
Są dobrzy ludzie, którzy wspierają.
Pytanie, pytanie zasadnicze, ta kontrola. No taka poważna, tam z dziesięć osób chodziło takich na, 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 na napiętych bardzo. Jak poszło?
Poważna kontrola i termin jest bliski, zaledwie dziesięć dni i prace powinny być skończone. Prace powinny być skończone. Przyjeżdża premier ministr, czyli premier, premier z delegacją.
Premier.
Tutaj był około miesiąca temu, półtora miesiąca temu, żeby skontrolować pracę.
Czyli macie tylko dziesięć dni na to, żeby to dokończyć.
Dokładnie. I jeżeli nie zostaną prace wykonane, ryzyko poważne, łącznie z więzieniem dla głównego przedsiębiorcy, wykonawcy.
I o, o, ojciec Marek, misjonarz w więzieniu w Gwinei, czy nie? Może być tak?
Nie, w tym wypadku powiedzmy, my jesteśmy całkowicie chronieni, bo pieniądze nie przechodzą przez Kościół. Nie, nie dotykamy pieniędzy.
Idą prosto od, od rządu.
Z rządu do e, przedsiębiorcy, do wykonawcy. My tutaj nie mamy, naszym zadaniem jedynie zobaczyć, skontrolować y, przebieg.
Tutaj właśnie była taka dziewczynka właśnie, która... Co jest tutaj? Jest w internacie, ale do szkoły nie chce chodzić.
Nie, nie, jest w domu.
Jest w domu.
Jest w domu i y, y, skończyła edukację, jakoś nie czuje tego, nie chce i rodzice są, są bezsilni.
Są bezsilni.
Są bezsilni. I jest sporo takich osób. Analfabetyzm niestety jest bardzo znaczny, bardzo znaczny.
Dobrze.
Szczególnie dotyczy to dziewczyn. Ja niosę komputer i tutaj tym tutaj wejściem, tym wejściem.
No to... Dobra. I się spotykamy w, w, ko- w kościele, dobrze?
Tak.
Słuchajcie, nie ma tutaj nic planowanego, bo tutaj wszystko idzie na, na spontanie.
Tak,
Czekam, ojcze Marko! Wszystko idzie na spontanie. Teraz będzie dziesięciominutowa modlitwa. Tutaj ekipa sprząta, ogarnia okolice kościoła, dzieci też pracują. Wchodzimy zaraz. Ojciec Marek powiedział, że będzie akcent, akcent polski podczas modlitwy. Zobaczcie, dziewczyny sprzątają pieczołowicie. No i dzięki temu, że jest tutaj sanktuarium, lokalni ludzie mają pracę. Światło?
tak. Y, możemy dać większe. Chcesz większe?
Daj, dajmy większe światło, bo tutaj ojciec Marek teraz chce pokazać akcent polski O proszę, jest światło. Ojcze Marku, akcent polski.
Jest światło.
Czekamy z niecierpliwością.
E, tak, jeden z akcentów polskich, krzyż, który podarowany został przez Polaków i przyjechał, przy, dotarł tu za pośrednictwem FedExu. FedExu. Także jesteśmy wdzięczni, jest monstrancja, którą trzymam u siebie, ale są inne, inne akcenty polskie, ciekawsze i bardziej wymowne, które są w kościele.
Dobrze, to, to zapraszamy do obejrzenia.
Na początek udało nam się w ostatnich latach, za mojego pobytu, odnowić kościół, począwszy od dachu i wewnątrz. No tutaj w dużej mierze przyczynili się darczyńcy miejscowi. Darczyńcy miejscowi. Gdy chodzi o akcenty polskie, mocne polskie akcenty, Jan Paweł drugi, święty Jan Paweł drugi, jak był w Gwinei w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, koronował tę statuę. Tę statuę. Tu z kolei...
Był tutaj w sanktuarium,
Nie, nie, tu nie był, tu nie był, ale z, z racji, że to jest sanktuarium narodowe, miejsce szczególnie ważne dla kościoła w Gwinei, statua y, została tutaj wysłana. Tutaj natomiast y, są relikwie świętego Jana Pawła drugiego. Relikwia świętego Jana Pawła drugiego. Dwa lata temu, jak pojechałem, poleciałem na urlop do Polski, biskup miejscowy napisał list z prośbą o relikwie. Udałem się do Krakowa, do kardynała Stanisława Dziwisza. Z radością przeznaczył dla nas i dla innych kościołów relikwie. Stąd mamy relikwię świętego Jana Pawła drugiego, który wstawia się za nami. U Pana Boga z pewnością łaski płyną.
czyli ojciec Marek tutaj zostawia ten polski akcent bardzo mocno, zaznacza.
Tak, tak. I ludzie są, są, są dumni i, i myślę coraz bardziej dostrzegają wartość obecności Jana Pawła drugiego. Zresztą obraz Jezu ufam Tobie, napisany po polsku, też
O, podejdźmy. <laughs> Zobaczcie, tutaj również jest Jezu, ufam Tobie.
Je, Jezu ufam Tobie.
Ciekawe.
Nabożeństwo do miłosierdzia, ku czci miłosierdzia jest dosyć rozpowszechnione na całym świecie, również tutaj. Modlą się, niemniej obraz, obraz jest niezbyt znany.
Teraz z ojcem Markiem na posiłku, ale podczas rozmowy ojciec Marek wspomniał o komunizmie. O, ojcze Marku, można coś więcej?
Tak, gdy Gwinea podziękowała Francuzom, Rosjanie zostali poproszeni. Sékou Touré był głową państwa, czas no, reżimu i terroru. Więzienia były wypełnione po brzegi.
Więzienia były wypełnione po brzegi, między innymi arcybiskup, który był e, przez dziewięć lat więziony. Wie, wie, wielu oddało życie. Cza, czas trudny.
O którym roku mówimy?
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym umiera Sekou Touré, czyli lata sześćdziesiąte, koniec pięćdziesiątych, czyli mniej więcej ten przedział.
Czyli co, Sekou Touré wygnał wszystkich misjonarzy?
Tak, na początku, na początku to był początek, czy połowa sześćdziesiątych lat, bez dnia na dzień. Wszyscy biali misjonarze byli zmuszeni opuścić kraj.
Co się wtedy stało? Co by było w ogóle z Gwineą bez, bez misjonarzy?
Rzeczywiście to był moment, kiedy nastąpiło wielkie tąpnięcie w kościele. Wiele, wielu odeszło, zaledwie niemal niespełna dziesięciu kapłanów było dla całego kraju, miejscowi, którzy zajmowali się duszpasterstwem i, i katecheci. Pozostali wrócili, ale po czasie. Stąd chrześcijaństwo straciło na znaczeniu i teraz powrócić do, do tych samych rozmiarów no, no jest ciężko.
A teraz, będąc przy temacie, co by było bez misjonarzy w Gwinei? Według ojca. Oczywiście jest trochę gdybanie, ale na podstawie życiowego doświadczenia tutaj.
Po pierwsze, chyba tak do końca nie zdajemy sobie sprawy, którzy wzrastamy w tej kulturze chrześcijańskiej, jak duże bogactwo wnosi chrześcijaństwo dla, dla świata. Taka nasza codzienność, ale gdy się jest w, w kontekście muzułmańskim, to, to widać wyraźnie, jak wielkie bogactwo niesie chrześcijaństwo, począwszy szczególnie promocja kobiet. Promocja kobiet, gdy widzę druga, trzecia, czwarta żona, nie, nie żeby krytykować, bo to jest tradycja, kultura, religia pozwala, ale tutaj czasami widzę te, te, te pierwsze żony w naszej parafii chrześcijańskiej i, i jak one smutne czasami i cierpią.
Czyli to są takie mieszane małżeństwa, chrześcijanie, muzułmanie.
Jest sporo. Pan, który tu, tutaj wyszedł, jego żona jest muzułmanką. I, i, i sporo jest takich mieszanych małżeństw. Sporo i nie powiedziane, że, że to się nie udaje.
Czy można powiedzieć, że bez misjonarzy edukacja byłaby na tym samym poziomie, co, co, co z misjonarzami, albo i lepiej? Czy misjonarze odgrywają znaczącą rolę w edukacji?
Dzisiaj już mniejszą, ale jest jeszcze mnóstwo szkół prowadzonych przez siostry zakonne, przez misjonarzy, które trzymają wysoki poziom mimo wszystko. Zwłaszcza u początków, gdy chrześcijanie, gdy misjonarze chrześcijańscy tu przybyli, to były początki edukacji zorganizowanej Dzięki w dużej mierze Kościołowi także. Znaczenie Kościoła w rozwoju edukacyjnym jest znaczące.
A jeszcze przychodzi mi takie pytanie, czy misjonarze przyłożyli rękę do tego, żeby wydłużyć, wydłużyć wiek, żywotność, żywotność Afrykanów? Od tej strony takiej humanitarnej, takiej powiedziałbym zdrowotnej.
<clears throat> Z pewnością, z pewnością tak. Danych jakichś takich szczegółowych nie mam, ale od, od lat, od lat, od początków chrześcijaństwa misjonarzom często towarzyszyły siostry zakonne. Zazwyczaj pełnią funkcję czy prowadzą różne punkty medyczne. I to były Europejki na początku i, i z pewnością te, te, ta wiedza medyczna została tutaj przekazana, ale w jakim wymiarze trudno, trudno mi powiedzieć.
Ojcze Marku, pomoc Afryce. Pomaganie nie jest takie proste, jakby się wydawało z perspektywy Europejczyka, który, który tutaj bardzo często nie był. Co by ojciec powiedział o pomaganiu Afryce?
Afryka doprawdy potrzebuje pomocy, tylko ta pomoc powinna być według mnie lepiej zorganizowana, bo nie brak ludzi dobrego serca, niestety pieniądze no, wielokrotnie, wielokrotnie nie docierają do celu. I jeżeli dajemy, to, to pięknie, ale wykonajmy jakiś wysiłek, na ile to możliwe, zwłaszcza jak są to większe sumy, gdzie te pieniądze docierają i, i, i zapytajmy, oczekujmy jakiegoś potwierdzenia, jak dzieło się rozwija, czy, czy rzeczywiście, bo ta osoba też chce wielokrotnie się dzielić osiągnięciami. Pomóżmy, pomóżmy, bo niestety do dnia dzisiejszego wykorzystuje się Afrykę i nie mają środków, dlatego gdy pomoc napływa, często każdy chce tam na prawo, lewo zarobić, bo potrzeby są potężne.
Troszkę można powiedzieć łatwy pieniądz z jednej strony, tak.
Dokładnie, jakby nie spojrzeć, bardzo łatwy pieniądz i szansa może kusić i, i, i to może dotyczyć wszystkich, no, łącznie nawet z, z ludźmi Kościoła, co się może zdarzyć.
Może kusić, może kusić.
Dlatego no, obojętnie komu wysyłamy, zapytajmy, jak pieniądze zostały wykorzystane, na jaki cel konkretnie przeznaczone.
Ojcze Marku, bardzo dziękuję za taką otwartość, bo to nie jest codzienne, żeby tak ładnie, otwarcie powiedzieć o pomocy, bo jednak ta pomoc jest trudnym tematem i powiedziałbym też kontrowersyjnym.
Tak, chociaż też miejmy to serce otwarte, czasami trzeba zamknąć oczy, daję z dobrego serca. Nie, nie interesuje mnie, gdzie ten pieniądz dotrze. Ja daję, bo czuję, czuję taką potrzebę.
Potrzebę.
Nie chciejmy oczywiście też wszystko skontrolować i, i mieć wiedzę pełną na temat daru, który, który daję, bo możemy przeznaczyć te pieniądze w takim celu, <laughs> a nie jesteśmy na miejscu. Ktoś naprawdę nie ma co dać dziecku, które, które z, z głodu prawie że umiera, a to było, nie wiem, na, na, na budowę jakiegoś budynku. No nie osądzajmy za wcześnie. Nie osądzajmy przedwcześnie.
Czy przez pięć lat ojca kadencji tutaj zdarzyły się jakieś napady, grabieże, coś zostało skradzione z sanktuarium?
Tak.
Jak to wygląda w rzeczywistości?
Sanktuarium tak. Zostały lampy skradzione, czy e, kable, niektóre materiały. No, zobaczmy, teren jest ogromny i, i po dzisiejszy nie ma żadnego stróża. Gdyby w Polsce he, hektary, które tutaj są dookoła i, i zostawić bez żadnego stróża, możliwe, żeby to wyszło tragiczniej.
A podsumowując, czy te, te kradzieże są powszechne, czy można powiedzieć, że one są rzadko, czy, czy, czy jednak często? Jak to wygląda tak w, życiu, w życiu?
Z tego, co słyszę i widzę na podstawie różnych świadectw, tak odnoszę wrażenie, my jako dzieci komunizmu, alors to, czyli to jest wspólne, to jest dla wszystkich, jak zabiorę, nic się nie stanie i no, jest sporo niestety różnych takich kradzieży.
Czyli to się często zdarza? Można użyć słowa często?
No tak, tak, dosyć, dosyć często mają miejsce kradzieże, no, no ubóstwo, ubóstwo i myślę ten system komunistyczny, który chociaż niezupełnie, niezupełnie muszę tutaj jakby sprostować, bo w czasie komunizmu kradzieże były surowo, surowo karane, surowo karane, nie jak w naszym przypadku. Nie mam szerokiej wiedzy. Generalnie niestety społeczeństwo no, jest naznaczone dużą, dużą brzemieniem komunizmu, ale tymi kradzieżami, gdzie jest jakby źródło tego, do końca nie wiem.
Brzemieniem komunizmu. My tak sobie rozmawiamy, ale jeszcze ojca Marka nie zapytałem, dlaczego sanktuarium? Ojciec przecież dystanse długie biegał.
pięć kilometrów, półmaratony, maratony i to z bardzo dobrą czasówką za młodu.
E,
I później seminarium, pyk.
tak, za, za młodu i, i, i w wieku sędziwym e, również.
No właśnie, powie ojciec, jakie tam, jakie tam czasy były, w, jak był, jak był młodszy, tam lat dziewiętnaście.
Tak, bo w, w dziewiętnastka to był taki przełomowy moment. Wstąpiłem do seminarium.
Mhm.
Przed, no zaledwie dwa lata trenowałem, ale na pięć kilometrów potrafiłem biec przez piętnaście minut. Dało mi to szóste miejsce w Polsce w swoim czasie.
No właśnie, sportowiec i seminarium.
Tak, tak. Co do biegania, po, po latach jakby znowu intensywnie dzięki jakimś takiej znajomościom, kolegom, będąc w Bydgoszczy i, i wtedy gdzieś już dłuższe, dłuższe dycha, półmaraton, maraton, no półmaraton po pięćdziesiątce, godzina trzydzieści minut, dycha na czterdzieści minut i maraton trzy trzydzieści. Także i nawet tu w Afryce udało mi się pobiec z, z młodymi pięć kilometrów, byli raczej pod wrażeniem. Oczywiście podstawa, duszpasterstwo, życie zakonnika, misjonarza, modlitwa. Jeżeli byłoby przeakcentowane, wiadomo, nie jest to dobre. Ale jak widzą duszpasterza w innych przestrzeniach, myślę, to, to przemawia dodatkowo, ten przekaz jest jeszcze, jeszcze mocniejszy.
Mocniejszy. No dobrze, ale jeszcze raz, jeszcze dopytam o jedno, bo tak mnie trochę nurtuje. Ile ojciec ma lat? Strzelam, pięćdziesiąt sześć?
A no do, dokładnie, w pięćdziesiąty siódmy rok wchodzę. No brawo!
No widzisz. A oko jak kierownicze oko.
Widział gdzieś, czy, czy strzelił?
Nie, nie, strzeliłem.
Ale chciałeś zapytać o seminarium, jak, jak to się stało.
Tak.
W sumie, w sumie i, i w biegach, jak trener się dowiedział, no wyraził zewnętrznie swoje niezadowolenie.
No właśnie.
Również w szkole muzycznej dosyć dobrze szło. Ze szkoły podstawowej pani chciała mnie wysłać na organy. Myślała na, na szkołę wyższą od razu, ale też plany zostały zmienione, bo już mając trzynaście lat już wiedziałem, co chcę w życiu robić. Misję i, i ksiądz. Misję i ksiądz. I tam trzy, pięć, siedem osób maksymalnie wiedziało o, o tych moich planach i, i, i Pan woła, nie, nie, nie ma szans.
A czy było jakieś takie, takie ogólnie, że wstał ksiądz? No teraz tak, tak sobie myślę, że pewnego dnia wstał ksiądz, ksiądz i, i, i pomyślał, To jest...
Nie tędy droga.
Nie, nie, nie. Yy, o tym, że, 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 że to jest właśnie to, że to jest, to jest ten cel, żeby być właśnie misjonarzem. Taki już taki utwierdzający, na taki...
Tak, ja myślę, jestem raczej z tej grupy mniejszości, gdzie nie miałem tąpnięć do dnia dzisiejszego, co, co jutro może się przytrafić, nie wiem.
Mhm.
Nie było jakichś takich pytań, czy to to, czy nie, nie to, zawaha.
A właśnie zawahania.
Nie, nie. Tu w moim przypadku większość, większość mocuje się na etapie formacji, również potem, czy to to, czy... I, i nie jest powiedziane, które powołanie jest lepsze. Ja otrzymałem dar tego typu, urodzony dwudziestego szóstego sierpnia, Dzień Matki Częstochowskiej. Mama, która te, modliła się tutaj zupełnie tak dodatkowo dwudziestopięciolecie kapłaństwa. Mama odczytuje list przed wszystkimi i, i tak pierwszy raz otwarcie mówi: modliłam się, gdy miał te osiem miesięcy, trzy razy transfuzja, prawie koniec. I modliła się: Matko Boża, jeżeli mi go dasz, zabierz go potem. I raczej jestem przekonany, że, że gdzieś tutaj prze, nie, przeznaczenie to, to nie jest stosowne e, s, e, określenie.
Przeznaczenie.
Dar, łaska, e, gdzieś e, Bóg e, e, dopomniał się tego, tego tak, co mama powiedziała swego czasu.
O ojca. Muszę przyznać, że mam tutaj bardzo wygodnie. Teraz mamy taką przerwę techniczną. Ale wiecie, co mi się podoba? Bardzo mi się podoba to, że tutaj młodzież i dzieciaki są, są samodzielne. Piorą, sprzątają, ogarniają wszystko. Jak w jednej wielkiej rodzinie. To jest super. Tam się widać, że myją. Pranko tutaj było robione. Wiecie, to powiem szczerze, że to jest taka jedna wielka rodzina, która nadaje im rytmu życia w ciągu dnia i pozwala wykształcić wartości, które bardzo często w takim normalnym, funkcjonującym domu na wsi mogą być nieco zaburzone. Jestem tutaj bardzo mile widziany, przyjęty ciepło i z dużą, powiedziałbym, dozą szacunku.